Cześć! Mam dla Was kolejną historię, którą otrzymaliśmy w formie listu do redakcji. Bardzo za wszystkie listy dziękujemy. Dostajemy ich bardzo dużo. Teraz Wam przeczytam jeden z nich, ale oczywiście zachęcam Was gorąco do komentowania pod tym filmem i napisania, co tam u Was, skąd jesteście na przykład, bo bardzo jesteśmy ciekawi, skąd są nasi obserwatorzy. No i posłuchajcie. Rano sąsiad zadzwonił do Teresy i zapytał: Słyszałaś, że twoja matka chrzestna zwariowała? Nic o tym nie wiem, jak to się stało? Podobno zamierza wystąpić o rozwód w wieku 54 lat, po 30 latach małżeństwa. Na tę wiadomość Teresa zamarła. Jak to jest, że rodzina wydaje się normalna, mąż nie pije, jest na emeryturze, jest starszy od niej o 9 lat, mają trójkę dorosłych dzieci, mają też piątkę wnuków i nagle któryś z nich chce się rozwieść. Może ktoś się pomylił? Natychmiast zadzwoniła do swojej matki chrzestnej i zaproponowała spotkanie. Umówiły się na spotkanie w parku, aby spokojnie porozmawiać. Po prostu nie mam już siły. Całe życie pływam jak mucha we wrzącej wodzie. Mój mąż pracował, ja też pracowałam, ale teraz na emeryturze leży na kanapie i ogląda telewizję albo chodzi z kolegami na piwo. Nie chcę takiego życia. Myślę, że wiele kobiet zrozumie, o czym mówię. Wracasz do domu z pracy i zaczyna się. Pranie, gotowanie obiadu, potem sprzątanie, zmywanie naczyń, odkurzanie. A człowiek jest zmęczony, szczególnie gdy ktoś ma dzieci. Wtedy trzeba odrobić lekcje, pobawić się razem. I jest wiele innych rzeczy, o których wiedzą wszystkie gospodynie domowe, a po prostu nie są one zauważalne. Podzieliła się doświadczeniami matka chrzestna. Zawsze miałam nadzieję, że kiedy dzieci dorosną, będzie łatwiej, ale byłam w błędzie. Dzieci dorosły, mąż poszedł na emeryturę, a ja nadal ciężko pracuję w domu, gdy mój mąż odpoczywa i nie ma zamiaru w niczym mi pomóc. Za każdym razem czeka na mnie, a kiedy wracam do domu, robię wszystko sama. Kropką nad i było to, że przeziębiłam się, a kiedy wrócił z wędkowania, nie zapytał nawet, jak się czuję, czy może czegoś potrzebuje, ale od razu otworzył lodówkę i zaczął krzyczeć, z jakiego powodu nie ma nic do jedzenia. Awanturował się, że mogłam przynajmniej ugotować ziemniaki, bo to nic skomplikowanego, kontynuowałam. Powiedziałam, że skoro to nic skomplikowanego, to niech sam ugotuje, a ja na tym też skorzystam. A w odpowiedzi usłyszałam, a po co mi w takim razie żona, skoro sam będę gotował? Słysząc to, powiedziałam, że wystarczy, rozstajemy się. Teraz podzielimy mieszkanie i ja choć trochę będę miała z życia. Dzieciom nie podoba się ta decyzja. Powiedzieli mi, że tak długo nie wytrzymałam, a teraz zostawiam ojca samego, a on przecież sobie nie poradzi i sam zginie. Ale już mnie to nie obchodzi. Jeśli nie docenia tego, co ma, niech sobie radzi sam. Może wszystko się jeszcze uspokoi, ale moja matka chrzestna jest zdeterminowana. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ponieważ samotność na starość też nie jest zbyt dobra.